Cześć, witam Was wszystkich, z tej strony Kuba z Proto Painting i dzisiaj fajny, króciutki tutorial, jak pomalować robota. Astrodroid, Astrodroid, dobrze, Astrodroid z Star Wars Legion, z któregoś dodatku, nie pamiętam z którego, wybaczcie, ale możecie sobie sprawdzić łatwo. I tak, zanim tutaj trafił na stół, e, całość pomalowałem podkładem szarym, a następnie pomalowałem białą farbą e, całość. Uważam, że biały kolor kładziony aerografem wygląda znacznie, znacznie lepiej niż kładziony pędzlem. Jest to jeden z bardziej kłopotliwych kolorów do nakładania za pomocą pędzla, dlatego tam, gdzie tylko mogę, używam aerografu, zaoszczędza mi to kupę czasu i daje dużo lepszy efekt końcowy. A teraz maluję czerwone elementy droida za pomocą Mephisto Red od Citadel. Świetny odcień o bardzo dobrym kryciu. Bardzo go lubię i używam tam, gdzie tylko mogę. A tak w ogóle, jeżeli dobrze liczę, to jest to nasz jedenasty odcinek, więc dziesięć już za nami. Oby ich było więcej. Drugim odcieniem, jakiego użyję do malowania sprzętu, wszystkich szufladek, pierdółek, które ten droid ma na całym ciele, jest Heavy Blue od Vallejo. Oczy, a raczej pewnie soczewki, które ma ten droid, albo jakieś sensory wzroku, pomaluję na czarno.
Część detali, akcesoriów, które, które droid posiada, szufladek, kamery albo sensora na górze, pomaluję za pomocą Chainmail Silver. Jest to bardzo fajny odcień metaliczny o dość wdzięcznym kryciu, więc nie ma dużego problemu z malowaniem małych detali. Wystarczy jedna warstwa farby na ogół, aby dać dobry efekt. W przypadku białych figurek może przydać się druga, ale nie zawsze jest to konieczne. I teraz Was zaskoczę, bo jest to już ostatni etap malowania tejże figurki. Nałożę na nią czarny wash, Nuln Oil od, od Citadel. Natomiast jest to, z uwagi na to, że jest to figurka biała, bardzo mocno rozcieńczyłem wash, żeby trzymał się kupy, żeby nie zaczął się rozpadać. Nie robię tego samą wodą, tylko wodą pół na pół z mat medium, dzięki czemu można go rozcieńczyć bardzo mocno, a sama farba nie traci swoich właściwości. I tutaj, jak widzicie, gruby pędzelek i bardzo gruby łoszyk po całości. I jak się okazało, dało to na tyle satysfakcjonujące efekty, że zakończyłem na tym pracę nad tą figurką. I tak wygląda efekt końcowy. I tak też wygląda chyba najkrótszy tutorial, jaki do tej pory umieszczę na moim kanale. Jak Wam się podobało, to dobrze, a jak Wam się nie podobało, to, to w zasadzie niedobrze, albo też dobrze. Trzymajcie się i malujcie dużo, bo to fajna zabawa.